Od 2 do 4 promili alkoholu. Tyle mieli nie we krwi, a na oczach dzięki specjalnym alkogoglom uczestnicy festynu z okazji Dni Trzeźwości. Urząd Miejski wraz z Miejską Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych jak co roku zorganizowali festyn, którego celem było doinformowanie społeczeństwa o tym, jak niebezpieczna jest jazda samochodem pod wpływem alkoholu.
Jest niepowtarzalna okazja przejechać się legalnie i bez konsekwencji samochodem, będąc de facto pod wpływem alkoholu. Alkogogle, które mamy do dyspozycji, symulują jazdę pod wpływem alkoholu około 2 promili.
Ci, którzy z symulacji skorzystali, w bardzo zbliżony do rzeczywistości sposób dowiedzieć mogli się, jak na drodze zachowują się pijani kierowcy. Przewróconych słupków na placu nie brakowało. Nie zabrakło również wniosków. Jeżeli widzisz, że z twojego otoczenia ktoś pije i siada za kierownicę, jak reagujesz?
To bym zabrał kluczyki na pewno, bo jednak to jest jakieś ryzyko, nie? Nie dość, że sobie robi sam krzywdę, to i tym, co siedzą razem z nim, albo i komuś po drodze może zrobić, nie? Zawsze.
Uczestnicy pod okiem instruktora, zaopatrzeni w alkogogle, pokonać musieli trasę, wykonując slalom między słupkami. Ci zaś, którzy kierować pojazdem nie umieją, mogli spróbować swoich sił na rowerach bądź pieszo. Jako że prawo jazdy nie mam, został dla mnie przygotowany specjalny tor i zaraz Wam powiem, jakie są moje wrażenia. Wrażenia są co najmniej dziwne, obraz jest bardzo rozmyty i tak naprawdę bardzo ciężko oszacować, ile metrów dzieli nas od obiektu, który mijamy. Radzę więc jednak pod wpływem alkoholu nie wsiadać za kierownicę.